Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Krwawej Łaźni według Verexa. Jest to w końcu łaźnia na 85 poziom, bo nie było chyba 3 tygodnie pod rząd. No, nagrywałem tydzień temu, no ale wiecie, jak to jest. Czasami tak bywa, że się padnie w jednej z pierwszych walk, no i filmik nie wychodzi wcale fajnie i no, że tak powiem, nie jest to opłacalne, żeby go wrzucać. No. No i słuchajcie, tydzień temu tak stwierdziłem, nie? Założyłem sobie te błogo z cebekiem, bo mnie tak trochę poniosło, nie? Stwierdziłem, że wszystkim będę pizdy czyścić, że tak powiem. Znaczy to źle zabrzmiało, nie? Ale wiecie, o co chodzi. No i co? I wbiłem sobie na łaźnię. I wiecie co? Zaatakowałem Saja. Zaatakowałem Saja, wygrałem z nim. A potem zaatakowałem Agdę i padłem z nim. Co jest kurwa, raz, dwa, trzy? I potem padłem z nim, a padłem z nim dlatego, że wbiły mu 3 klątwy i dotyk. I jeszcze ominął mi OR-kę, nie? Więc no taka walka, że mało jaki tanc by takiej nie ugrał, jakby takie coś wbiło w trakcie walki. Nie wiem, co to wyskoczyło, nie przeczytałem tego do końca. Zaatakował mnie Sai. I hełm mam zły na Saja, aczkolwiek no statystyki ma lepsze, więc problem będzie taki, że on ma podwójny cebek, a ja mam pojedynczy w tym momencie. Niby ja mam lepsze statystyki, ale on pewnie ma lepsze błogo. Ma błogo z dotykiem, o ile się nie mylę. Więc mogę dostać tym razem w pizdę. Tydzień temu miałem błogo z cebekiem, które ma niszczenie many i 3% krytyka. Ten ma za to 300 leczenia turowego, więc powinno to jakoś mniej więcej się wyrównać. No jak na razie idzie dobrze. Zajebiście poszło. No niby miałem jeden cebek. Ale patrzcie, jaki mały ten cebek. Za 7,3k z ognia. A mam siły krytyka, no 1,99. Tutaj piszę 1,89, ale z umkami mam 1,99, bo w umkach mam jeszcze siłę krytyka. Także no. Słabo, słabo. I w tym hełmie też mam właśnie te 14%. Potrafi wbić za 9,5k od samego ognia, nie? Także no.
Straciłem wątek. Mówiłem chyba o tym, że padłem z tym Agdą. Saja drugi raz zabiłem, ale tym razem on mnie zaatakował, a tydzień temu ja go zaatakowałem. No powiem tak, no stwierdziłem, że już nie będę taki aggressive player. No i sobie, że tak powiem, będę grał bardziej spokojniej. Nie wiem, czy on z nim wygra, czy nie, ale ja bym chciał z nim zawalczyć, bo wiecie, jak jest. Ty, Kubuś, zostaw mi go. Halo? Napisał, chcesz go? Tak. Tylko ciekawe, czy wygra, czy przegra. Czy ja w ogóle mam wszystko dobrze ubrane na niego? O kurwa, chujowo. Jedna walka mniej. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. No i właśnie. Czy ja mówiłem o hełmie? Nie pamiętam. O chuj. Znaczy, wiecie dlaczego nie pamiętam? Bo 3 razy nagrywałem już tą łaźnię. Raz nagrywałem, jak wchodziłem na łaźnię i się poplątałem, bo 3 tygodnie nie nagrywałem, to oczywiście z wprawy wyszedłem. No i potem drugi raz nagrywałem, to też się poplątałem. Nagrywałem trzeci raz i teraz nie wiem, czy w tym trzecim, za tym trzecim razem powiedziałem o tym hełmie, ale najwyżej powiem wam drugi raz. Hełm ten dostałem, że tak powiem, na jakiś czas od Kairusia, bo on go zlotał. Jak widzicie, jest jego podpis. Za free oczywiście, na jakiś czas go dostałem i później go oddam, jeśli on sobie wbije postać, którą by chciał właśnie go nosić, bo on ma, nie wiem, czy mogę wam w ogóle mówić, ile ma hajsu, ale ma dużo hajsu i stwierdził, że jak to sprzeda, to i tak mu to różnicy nie zrobi, bo na razie inwestować w nic nie chce, w żadną inną postać. A jakby go założył, to by go zmarnował. No i stwierdził, że przyczyni się do zrobienia najlepszego maga na klasiku, jaki jest w tym okresie czasowym. No i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że dziękuję, pozdrawiam. Jeśli tego nie mówiłem wcześniej, bo oczywiście pewnie zrobiłem faila i powiedziałem to na początku filmu o tym hełmie, a teraz mówię drugi raz. Ale coś mi się wydaje, że chyba nie. No jeszcze grób tu Saja jest. Nie wiem, ile się tak rozgaduję, a w końcu tylko jedna walka była. Chyba jedna. Nie wiem.
Tak czy siak, dobra. Muszę się tutaj teraz ogarnąć na czacie, bo tutaj jeszcze 3 osoby spoza klanu zostały. Nie wiem, czy ktoś nie będzie czasem chciał zawalczyć czy coś. Więc poczytam sobie czat, zobaczę, co tutaj w ogóle spamują. I widzimy się, jak będzie jakaś walka. W ogóle to właśnie, bo patrzcie. Sprawa wygląda tak, że jest mini event, bo jest piątek oczywiście mini event. Wow. Śpiący potworek Kubusia. Padł sobie na dylu. Nie wiem, czy on czasem nie będzie chciał na przykład mnie zaatakować. Więc tak przygotuję się na ewentualną ewentualność. No i ten mini event, tak jak już mówiłem, jest chujowy. No po prostu jest chujowy, nie? Znaczy ogólnie, bo wiecie, sprawa wygląda tak, że niby coś jest, a ludzie narzekają, a niby jak nie ma nic, no to nie narzekają, więc to jest głupie, bo niby coś dostają, a narzekają, nie? Ale w porównaniu właśnie do tych mini-eventów, które były wcześniej, to jest właśnie słabo i dlatego ludzie narzekają, że nie ma tego razy 2 expa albo razy 2 lotu i tak dalej. Szczerze, nie wiem, nie wgłębiałem się, dlaczego tego nie zrobili, ponoć to wycofali całkowicie, nie wiem. Tak czy siak miałem nadzieję, że będzie ten 2 razy exp i sobie tym łowcom po expie troszeczkę, ale niestety nie pykło. Też miałem w ogóle plan do dzisiaj wbić przez ten tydzień od poniedziałku, od 133 bodajże do 140, ale no zatrzymałem się na 135 i wczoraj i dzisiaj nie wbiłem nic. No po prostu tak jakoś nie miałem zbytnio czasu i chęci, bo trochę czasu miałem, nie powiem, że nie, ale chęci nie było niestety. Znaczy inaczej, powiem tak, wczoraj szedłem na exp, na berki i na samym początku, nie wiem, 2% chyba wbiłem, zaatakowałem typa, który ma 100 dni konto, ogólnie 130 któryś tropek. No patrzę, pół EQ Uni, pół EQ Hero, no bije, nie? No ja mam jedną legę full hero, tam Uni broń, która jest lepsza od Hera, więc no. No i go biję, nie? I padłem. Tilta złapałem, przelogowałem na Pandorę, żeby ubić sobie Morthena. Zaatakowałem mnie 300 i wyłączyłem Margo, już nie wybiłem w ten dzień. Więc no, tak to u mnie teraz właśnie wygląda ostatnio, że nie mam za bardzo chęci do tej gry, ale wiecie jak to jest, chęć znowu wróci, bo ja mam tak, że właśnie czasem nie mam chęci, a czasem mnie na przykład weźmie, żeby poekspić i tak jak właśnie wam mówiłem, miałem właśnie ten swój cały plan wbić do piątku 140, bo miałem ochotę na grę i 3 dni ekspiłem, wbiłem te 2 dni. Wbiłem te 2 levele, a nie te 2 dni. I co no.
I tak słabo, ale przynajmniej coś. Jeszcze pewnie trochę po expie. Ja będę sobie tak powoli expić, nie? Co mogę mówić dalej. Ja się w ogóle tak rozgaduję, nie wiem, ile ten film będzie miał, a jak wznowiłem to nagrywanie, to wiecie, co chciałem zrobić? Chciałem powiedzieć, że zrobili takie coś, że na te 3 miesiące w zakładce premium są te takie skrzyneczki. Dużo ludzi mi pisało, zrób opening skrzynek, coś tam, coś tam, ale ja, że biedny jestem, znaczy powiem wam tak, już od 2 miesięcy chyba ponad, nie wiem nawet, czy w tym roku w ogóle doładowałem sobie esełki na konto, więc no, ja tak za bardzo mi szkoda troszeczkę. No. Co? No ja teraz nagrywam, będę za 20 minut. No dobra, ale co teraz? No i słuchajcie, sprawa wygląda tak, że są te skrzyneczki i że mnie nie stać, znaczy nie stać, nie chcę wydawać. Chwila, my się mamy ustawiać, tak? A ja i tak stoję, bo zasaja, nie? Dobra. Napiszę. I tak. Szkoda mi wydawać, więc nie zrobię takiego jakiegoś większego openingu, który na przykład zrobił Kairuś, wydał chyba ponad 10 tysięcy esełek, więc właśnie dam wam linka do jego filmu, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak ktoś właśnie lubi oglądać takie otwieranie skrzyneczek, bo ja tego nie zrobię akurat, ale co tydzień sobie postanowiłem, że otworzę jedną skrzyneczkę, chociaż to i tak dużo wydam. Ale patrzcie, mam tutaj smoczą runę i odświętnie mogę doładować troszeczkę tych esełek i do końca chyba tego, że tak powiem, eventu będzie mnie chyba stać. Czekajcie, będę miał 4000, 5000. Matematyka, kurde, chyba nie starczy mi do końca tych 3 miesięcy, no chyba nie. No ale mniej więcej się wyrobię, jak najwyżej to trochę doładuję, nie? Więc no i w ogóle to jeszcze z tych runek, czekajcie, z tymi runkami to w ogóle była jakaś akcja, że miałem auto zamykanie lotu i ja jeszcze hajs wiszę za te runki typowi. Bo sprawa wyglądała tak, że typek zawołał na opka, ja przyszedłem, spadły te runy, ja miałem auto zamykanie, runy mi złapało, no i u nas jest tak, że się płaci ileś tam hajsu za runy, nawet nie wiem ile, ale wiem, że mu wiszę, bo wtedy nie miałem hajsu. No i zapomniałem w sumie o tym.
No. No i się to właśnie doładuje. Jak już tutaj w sumie widzicie, to zbieram sobie maskotki legendarne, które mają animację, więc jak macie, to piszcie, odkupię. Za tam oczywiście jakieś śmieszne pieniążki, bo oczywiście nie dam powiedzmy 50 albo 100 za jakąś maskotkę, nie? Chociaż nie powiem, to kupiłem chyba za 15, jak się nie mylę. No. Także no. Dobra, słuchajcie, bo przedłużam i przedłużam i otworzymy sobie. I nie chcę żadnego stroju, ani tego, co tam pisało, że jest warte 10 tysięcy, ani tego tam jakiegoś trwałego na stałe, a ten za 10 tysięcy to jest tylko na 3 miesiące, więc no, też lipa. Tylko chcę maskotkę. I chcę albo tego takiego krabika niebiesko-białego, albo tego takiego zombiaka, który nie ma głowy i mu tam krew ścieka, siorpi tam w ogóle z szyi. Więc muszę za te 900, bo w tym za 500 tego nie ma. Więc no. I powiem tak. Jak to trafię, to już w sumie chyba nie będę tego otwierać, no bo szkoda, nie potrzebuję nic więcej z tego, ale znając mój fart, to nie trafię tego, co chcę, więc będę musiał otwierać przez te 3 miesiące. Dobra, słuchajcie, lecimy z tematem. Smoczy strój władczyni Wong. Pierdol się. No i tak właśnie mi się poszło jebać 900 esełek. No nie będę żadnego stroju brał, jak mam swój prywatny i tak dalej, nie? Tym bardziej, że to był damski strój. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Mam nadzieję, że przynajmniej ta łaźnia jakoś fajnie wyjdzie, żebyście nie słuchali samego pierdolenia na tej łaźni, tylko żeby były jakieś walki jednak, bo tutaj z 10 minut chyba mówię i żadnej walki nie było. Także no dobra, ja powoli będę zakładać sobie legendarne błogo, tylko ciśnie mnie strzelanie, więc muszę iść do kibelka, zanim będzie kolejne losowanie. I przed losowaniem, w sensie przed walką sobie założę błogo. Także ja lecę się wylać i widzimy się za chwileczkę. Dobra, jestem. No i mi tutaj piszą, że awki w ogóle. Dobra, wypisuję, a ty Verex rusz dupsko. Dobra. Wszystko ok, będę musiał potem błogo założyć. W sumie już mogę. Kogo mi wylosowało? Nie wiem, czekajcie. Z F o błogo. Kolika. Wszystko jest pięknie.
Z Giovannim walczę. A jest to wojownik. I teraz tak. Nie wiem, czy ma niszczenie many. Nie wiem, czy ma niszczenie many, bo wziąłbym błyskawicę. Pierdolę, biję tym ogniem. Kurde, wiem, że błyskawice są lepsze, ale nie będę ryzykował na tej łaźni. Lecimy z tematem. Musi jakiś sebek wbić, bo serio, no. Niby mam podwójną fizyczną, no ale to jest wojownik. O, wbił, ale zablokowanie. Kurde. Za 8,5k wbił fajny cebek. A i tak dużo dostał. Jakby tak wojownikowi ominąć OR-kę, byłoby śmiesznie. Kolejna ochronka. Dobra. OR-ka wbiła. Ale jest dobrze. Krytyki fajnie wchodzą. Kolejna ochronka. Już nie mam many, a on nie ma niszczenia many. Po prostu mi się skończyła. Dobra, kolejny fajny krytyk. Ta siła krytyka serio swoje robi, no bo krytyki często wbijają na są masywne, nie? Także no, dobra. Czekamy do kolejnego losowania. Mam nadzieję, że wylosuje mi... Nie wiem, czy oni jeszcze mają walczyć? Aha, no oni jeszcze będą walczyć. Ci jeszcze walczą. No nie wiem. Zostanie Rugri i Mykoś zapewne, no bo Mykoś ma już takie kół. Znaczy już. Ma ten hełm swój z Konga. A Zieziek... W sumie to jest loteria tak w sumie, no ale zależy też od Boga i ten hełm serio jednak dużo daje. Nie wiem, dobra, zobaczymy jak to będzie. Chciałbym stać, o, bo będzie nieparzyście, więc no. Ja chcę stać. Stoję w środku. To jest oznaka tego, że będę stał. No, dobra. Widzimy się w następnym losowaniu. Wygrał Rugri. Telefon mi się znowu odzywa, ale tym razem ktoś snapa posyła. Dobra. Myślałem, że oni coś... Dobra, nieważne. Dobra, widzimy się w kolejnym losowaniu, tak jak już mówiłem, bo przedłużam strasznie dzisiaj. O kurde. O kurdi. Kurde, to najmocniejszy tanc na klasiku, jaki jest na magów, bo ma hełm z Konga, padł. No. Może być ciekawie. Zieziek, Rugri. Zobaczymy, czy będę stał. No. Widzimy się, jak będzie wylosowane. No, stoi Rugri. Ja z Zieźkiem walczę. Myko losował.
Zalosowało jeszcze raz? Czy 2, 3, 1. Nie, to jest to samo, te same numerki, tylko po prostu inaczej screena zrobił, nie wiem. Nieważne. Dobra. No więc mamy walkę z Zieśkiem. Co mogę powiedzieć? Więcej walk przynajmniej będzie, ale obawiam się, że padnę i będzie niezręcznie. Bo nie powiem, fajnie by było dotrwać chociaż do tego finału, żeby była taka ciekawa łaźnia po tych 3 tygodniach bez łaźni. Ładny krytyk, ładny, ładny. Tylko ma podwójną krytyczną, więc dostał tylko 2800 od ognia. No, a 4, 4 wbiło. Ja cały czas poddaję ten damage od ognia, no bo zimno to jest takie, wiecie, ani nie mam siły krytyka od zimna, ani nic. To jest po prostu tylko, żeby mieć zamro, żeby spowalniać trochę tego SA. No i żeby mieć dotyk, nie? Damage się liczy z ognia, ten główny. O, na koniec taki potężny, a raczej taki trochę zabawny, ale wbił cebek 7,7k. No ale już miałem 38%. Niby przed OR-ką, no ale... No ale... Mogłoby być różnie, mógłby mi ominąć czy coś, nie? Tak jak na przykład Agda mi ominął, ale miałem na styk 12%. No słuchajcie, to mamy ten finał. Ja się już tak troszeczkę, wiecie, cieszę, że fajna łaźnia wyszła, a nie, że tam padłem na kimś, na przykład na tym saju na początku. Jezu, jakbym padł na tym saju na początku, nie, to by było strasznie. Bo kolejnej łaźni by nie było, bo prawdopodobnie bym jej nie wrzucił. No. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. <clears throat> Nie wiem, czy nie mam laga? Nie. Rugri pisze, że nie wie, co założyć. Myśli, myśli. Oho. Zobaczmy, co będzie. Dobra, jak Ruri się ogarnie, w sensie ogarnie ekwipunek, to wznowię nagrywanie. Okej. Rugri się ruszył i podszedł do mnie, więc chyba... No, napisał dobra bije, więc lecimy z tematem.
No. Jedynie co w tym magu bym zmienił, to to, żeby było więcej SA. Albo przynajmniej, żeby było obniżanie SA, nie? Znaczy na jedno wychodzi niby. Lepiej by było mieć więcej SA, no bo oczywiście z niektórymi miałbym na przykład pierwszą turę. No ale właśnie, żeby tego SA było więcej, no bo troszeczkę właśnie po tych zmianach w ekwipunku jest go mniej. No ale coś za coś. I tak jestem mocniejszy, no przecież wiadomo. Dobra, tutaj już widać od razu, że dostaję jakieś większe dipsy niż w walce z Zieśkiem. Omijać czy nie omijać? W sensie próbować? Pierdolę. Kurde, no mogłem zwykły. Bo tak myślałem, że wbiję krytyk i tak dobiję do tej OR-ki. Często tak miałem. Ale dobra, uwaga, słuchajcie. Jakoś to leci. 6%. No muszę to ugrać, chyba że klątwa. No, wiadomo. Wiadomo. No dobra, odbieram, żeby nie było jakiegoś lagu, bo tutaj Romusiowa mi pisał właśnie, że mieli na Pandorze laga, więc no, dobra. Jest tutaj rzeźnik, thuzal. <clears throat> I sprawa wygląda tak, że właśnie chciałem właśnie co tydzień teraz wbijać prędzej, żeby było więcej walk, ale jednak chyba tak robić nie będę, no bo i tak mało ludzi jakoś wbija na początku, a dużo naszych wbija i ich wybija, więc i tak byłoby mało walk. Ja bym stracił pół godziny. No i jeszcze mógłbym na przykład z kimś paść, chociaż w sumie wątpię, żebym z kimś padł. Znaczy na przykład z takim Sajem albo Agdą, no to jest szansa, że padnę, nie? No bo przecież mamy podobne ekwipunki. Ale wiecie, o co chodzi. Mniejsza z tym, dobra. Walki i tak było chyba w miarę parę, nie? A tym bardziej liczy się, że jest wygrana. Na postać znowu tydzień nie będę wbijać, żeby legendarne bogo było do następnej łaźni. No i tyle, no. Mamy zapełnione dwa paseczki. Teraz z tym będę musiał coś zrobić. Bo jest to jedyna łaźnia, którą wygrałem na 5-9 level, więc no po prostu ją nosiłem przy sobie. Jakbym miał tego więcej, to chyba bym to trzymał w depo, a że jest jedna, to tak sobie tu nosiłem, nie? Może dam tutaj, no ale ciuchcia jest zajebista, ciuchcia jest moja i ciuchcia to jest, wiecie, Verex style. O. Jak będą koszulki kiedyś na, <laughs> wiecie, jak będę miał więcej subów, nie? To będą koszulki, to będzie ciuchcia. I będzie jeszcze animacja na tej koszulce, mówię wam, tak będzie. Bo wiecie, zanim ja tam będę miał więcej subów, to już będzie 2040, więc na koszulkach będą animacje. Ja wam to przepowiadam. Verex mówi jak jest. Polska. Dobra. <laughs> Dobra, to było na tyle w tej łaźni. Widzimy się prawdopodobnie za tydzień. Chyba że nagram coś z tego łowcy 103.5, ale no nie obiecuję. I raczej tego nie nagram, bo pewnie nie będę miał chęci. No a ja zaraz lecę W plener. <laughs> No. Także dobra, jest wygrana łaźnia. Będziecie mieć też link pewnie w opisie do forum, gdzie tą plakietkę wstawię. Chociaż pierwszy raz tak dopiero bym zrobił, jeśli bym tak zrobił. Film dodam pewnie dopiero jutro, z tego względu, że no dzisiaj mnie już nie będzie. No. A plakietkę dodam teraz od razu. Więc no. Chociaż może i tak tam dam, żebyście sobie na przykład poczytali czy coś. Dobra, mniejsza z tym, dobra, żegnam się, bo przedłużam i przedłużam. Ten film chyba będzie miał z 30 minut. Nie no, przesadzam, z 25 może? 23? Nieważne, nie wiem. Elo.